Na softach.
Koło. Masz świeże softy. Dawaj go.
<laughs> Kurwa, S, nie?
Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Push.
Aha.
Trzy, cztery okrążenia masz lepsze opony. Potem już będziesz się męczyć.
No fuj, trudno.
Masz.
Kurwa, jak nie żadnego S C, no to ja nie zjeżdżam, no chuj. Kurwa. <laughs> Pierdolę, chyba Stevie też się uszkodzi. O, Matuniu. Kochana.
Nice work, mate. That brings you up a place. D R S now enabled. D R S enabled.
Tyk na tym wingu uszkodzonym.
Fuck. Ale zwaliłem wyjście.
Palą przed tobą, świstak. Palą, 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 palą. Pali za tobą. Za tobą pali, pali, pali.
E, dobra, niech jedzie. Zwaliłem kompletnie wyjście.
Przed tobą pięćdziesiąt dziewięć ma.
Bo Villeneuve poleciał.
trzydzieści pięć procent przed tobą. Świstak.
No i błąd.
Hol.
Mhm.
Palicie teraz wszyscy jak jeden kurwa mąż.
I...
Oj, ale te synchro dostałem. Ja pierdzielę, ale te synchro i front.
Szuchola, właśnie.
Fuck off!
Wszy, kurwa. E, Wszyscy u mnie pojechali.
Coś koło P dwanaście. Szuchol.
Te sprinty, co się kurwa nadają do pchania karuzeli. Jak ktoś mnie nie obróci, to ja jakoś obracam. Się rozpierdalam przy okazji.
pięćdziesiąt osiem masz zużycia, Szuchol.
No, zajebiście.
Świstak on ma szesnaście R S u.
Okej.
Dobra, powalcz z nim Świstak, powalcz. No przecież to jest, wyrobi się dostać.
I nie pali, nie pali nic kompletnie. Nice.
No. <laughs>
O Boże. Ja w tych eskach to już nie jadę. Ja się ślizgam. Jedź od lewej.
Jadę.
Ja ich...
Szul, poświęć się i trzymaj tego.
Tak, ja ich tu, przy... ja ich tu przytrzymam, no.
Trzymaj go, no.
No ja ich tu przytrzymam.
Ja ci mówię, kiedy będzie palił. On ma osiem R S u, osiem procent tylko. Ale trzymaj go, a ty Świstak puszuj, żebyś odjechał na trzy sekundy przynajmniej.
O kurwa. Ta, pal teraz na każdej prostej.
Pal wszystko, co masz.
Fuck!
Kurwa! No i chuj. Czemu tu nie ma duchów? Ja...
Pozdrawiam.
Oż ty kurde, to ci puszczam od razu, człowieku.
<laughs>
Będziesz jechał jak głupi.
Dobra, Szul, ciśnij. Powo.
Poło, poło, się przyda, kurwa. Oho, start mocny. Aczkolwiek nie, tutaj będzie ciężko.
O kurwa. Parker, co tu robi? Uważaj, uważaj na Parkera.
Widziałeś go? Ty, on w ogóle miał wyjebane jajca, że ja tu jadę.
No. No, dlatego mówiłem, żebyś uważał. Uważaj.
Nie wiem, nie wiem jak mam tu jechać. To jest taki pierdolnik.
No. Do tego ja się nie cisnę.
Dobra, od zewnętrznej.
Dawaj.
Dobra, jest.
Szło. Próbuję zewnętrznej, ale... Ładnie. Dawaj, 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 push, push, push.
Ja pierdzielę, co się odpierdziela.
Uważaj na niego teraz. Nie zetnij.
No trudno, no.
Kurwa.
Nick idiota.
Ja już wolałem nie siąść, a nie jak Hamilton skończyć. Na ustach wszystkich. Ale oni tu wolno jadą, co tu się dzieje?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co jest?
Pali się wszyscy.
Dobra, to nie ma sensu.
Eee, front ma osiemdziesiąt procent.
Tu ktoś musi mieć uszkodzenia, no nie możliwe, że oni tak wolno jechali. No i szkodzenia.
Eee, P piętnaście ma osiemnaście procent uszkodzeń tylko.
Fuck. Uf.
Tych co widzę.
O, Radziej.
Oj, tam ktoś poleciał. Nie ma sensu.
Za tobą pali, za tobą pali. Pali cały czas, sześćdziesiąt trzy ma.
O kurwa. Oni tu inną mają kurwa linię hamowania, to w kurwie. Ich.
P jedenaście ma sześćdziesiąt siedem R S.
Blacków myślał, że będę dive'ował?
O.
Uważaj, uważaj tutaj.
O!
<laughs> Za tobą się tyle samo jak ty.
Parker poleciał. <laughs>
Musisz go wziąć chyba na tej prostej.
Sa. O.
Sam zaczek mówię, nie jedzie.
Dobrze weź ten zakręt. Patrz się na zakręty, a nie na niego. Dawaj go.
Pu- puścił mnie.
Dobra, dobra, wyłącz, wyłącz. Dobra, zajedź go, zajedź go.
Na Parkera to zawsze można liczyć, jeżeli chodzi o zyskiwanie pozycji.
siedemdziesiąt trzy, Świstak przed tobą.
Dobra.
Świstak, przypal trochę, bo masz setę.
Nie, co? Kozak w chuj.
W tym miejscu?
No ale nie wiem właśnie, o co chodzi. Normalnie go przejechałem ten zakręt. Dobra, nie jest źle.
Nie. To będę walczyć, nie będę chodzić pomiędzy wrony.
Pamiętaj, że masz zagrzane opony teraz.
No nie aż tak.
No masz, bo setka jest z tyłu.
Ach.
Walczę z Black Wolfem.
Taki głupi błąd, kurwa. A nie wiem, dziwny. Dziwny błąd. Nie wiem, czy Mentel możesz jakoś to wyjaśnić, dlaczego się stało.
Założył? Tak. Założył intery. Może bo dymy przed tobą jakieś.
Ty, ty, o kurwa, drugie.
Ja też mam dwa.
Się zamyśliłem. No ale chuj.
Przed tobą sześćdziesiąt dwa. Świstak.
Dobra.
pięćdziesiąt.
Musisz wziąć tego Rozilora, dawaj.
pięćdziesiąt cztery.
Ło!
Czemu tu nie ma safety carów?
Może wyłączyłeś? Nie no, żart.
Wszyscy od P siedem w górę mają lepsze tempo od ciebie.
Najbliższe. Nie wiem, się znowu to rusza chyba. No wyjdę zaraz z siebie, no. Czemu tak jest? No i wkurwiony już jestem i kurwa ścinam. Rusza mi się, pierdolę, no. O co tu chodzi?
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Nigdy mi się nie ruszało.
Nie wiem, mordeczko.
Od samego początku, kiedy kupiłem tą kurwa kierę.
Szychol.
Dawaj, Szul. Przypal na tym okrążeniu.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a... Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
To nadcięliśmy.
Świstak Szul.
Nadcięliśmy.
Naciśliśmy, no. Good job.
Nie, te medy były zajebiste.
Kurwa.
A... O kurwa.
P czternaście ma pięćdziesiąt procent E R S U.
Tak to zero D N F-ów.
No. Żebym ja zaraz nie Z D N F-ował.
Ten mów mi jak z Wilna.
Sali.
Suli się rozjebał. Będzie safety car.
Dobra, box.
Softy.
Softy.
Right, drop your speed. Our delta's too low.
Dobra, my zdążyliśmy na szczęście zjechać.
Slow your pace immediately.
Chyba zyskamy na tym trochę, nie?
Tak, tak, dużo zyskacie. Świstak box.
Zajebiście.
No, boksuję już sobie, ustawiłem softy.
Zajebiście, kurwa. Suli jechał chyba po wina i się rozjebał, wow. A tam jest kurewskie to wyjście na tą prostą startową, to trzeba sobie przy...
Dobra, przygotuj się, żeby szybko wyjechać.
przy, przy, przy. Wiem, wiem, wiem. Czy nie będę ci taka trzymał.
Ogólnie jesteście w zajebistej sytuacji, bo zanim ten safety car wyjechał... A nie, ma, mogli wyprzedzić safety cara. O kurwa.
Aż zobacz. Znaczy, bo ten pierwszy pewnie, wiesz. Wyjechał, minął bok, zanim safety car wyjechał, nie? No to i tak deltę mają.
No, mi się, mi się wydawało, że właśnie...
W ogóle nie wiem, po co ten Aston po raz kolejny zjechał po softy, jak to zrobił okrążenie wcześniej, nie?
No nowe, żeby mieć po prostu, wiesz?
No, może tak.
Tak.
Pit strategy complete.
Tak.
See these tyres through to the end now.
O.
Już mam plus jeden paliwo.
No.
No, plus jeden osiem pięć. O kurwa! Się zagapiłem.
Nie wiem, mogę?
Ja.
Kurde, muszę ci oddać.
Ja pierdolę.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more. Okay, clear.
Hmm.
osiemdziesiąt dwa stopnie masz świstak. Palicie z Parkera.
Pewno Villeneuve też pali.
Przez to.
Oj, obrót.
Jednak są duchy. <laughs>
Tyle samo ersy macie świstak, co P dziewięć.
Point one second.
No spoko. Jeszcze atak.
O, ja pierdolę.
Ja nie wiem, czy on się kiedy zrobi duchem, czy będzie... No i zobacz, był duchem?
O.
Poleciał! Ale fart.
Green flag, green flag, we're racing.
Dobra, gdzie kurwa jeden punkt. Nie tak mi jeszcze kary wpierdolą, ale w co mnie to obchodzi.
Liczy się to jest to, co jest tu i teraz. No jest.
Dobra, P osiem? P osiem.
Ja, syf, syf, syf. A tam się jeszcze rozjebał.
A!
To dobrze, ty, bo nie byłoby punktu. Się okazuje. Dobra, syf, kiła i mogiła.
Nice. Świstak ładnie.
Zapisuję to, kurwa, chociaż nie chce mi się tego zapisywać.
<laughs>